Na koniec Akademii Encyklopedia Elity, kolejny odcinek naszego serialu. Za chwilę Państwu powiem trochę więcej o jubileuszu Elity, a już zamykając temat, którym się dzisiaj zajmowaliśmy, rzeczywiście mamy bardzo dużą fantazję. Chciałem Państwu tylko powiedzieć, że ktoś, kto nam przysłał te informacje o tym, jak Japończycy są uczeni języka polskiego, przed chwilą dwaj młodzi skini ukradli mi portfel, podesłał też teraz skan strony z tego podręcznika, czyli rzeczywiście tak się tego chyba uczy gdzieniegdzie. Gdzie się znajduje najbliższy komisariat policji? Na Wilczej, proszę pana, co się stało? Przed chwilą dwaj młodzi skini ukradli mi portfel. Poza tym ma pan podbite oczy. Tak, pobili mnie. Muszę iść także do lekarza. No, piękna lekcja języka polskiego, pozazdrościć. A teraz, jeśli chodzi o jubileusz Elity, przypominam, czterdzieści lat kabaretu Elita, pięćdziesiąt lat studia dwieście dwa, dwudziestego dziewiątego marca w naszym studiu koncertowym przy ulicy Myśliwieckiej odbędzie się specjalny koncert z okazji tego jubileuszu. dwudziestego siódmego marca ukaże się boks, kilkupłytowy boks z archiwalnymi nagraniami, z nagraniem D V D koncertu. To wszystko na jubileusz Elity, a my od pewnego czasu każdą akademię kończymy encyklopedią Elity, w której to artyści tego kabaretu wspominają różne czasy swojego kabaretu. No to dzisiaj odcinek jedenasty. Dziękuję i zapraszam.
Do serca przytul psa, weź na kolana kota.
Encyklopedia Kabaretu Elita.
No, od kiedy Andrzej Waligórski został członkiem kabaretu Elita, to jakby automatycznie Elita zaczęła pracować w Studio dwieście dwa.
Tak, to można powiedzieć nawet o wcześniejszym okresie, bo o I T R-ze, prawda, kiedy zaczęliśmy nagrywać dla I T R-u magazynki kabaretu Elita w siedemdziesiątym pierwszym, drugim roku, to wtedy z tych dziesięciominutowych odcinków zaczęliśmy niektóre wykorzystywać w studiu dwieście dwa, prawda? I Andrzej Waligórski zaczął nas, nas namawiać do pisania, do tych audycji lokalnych.
Tak, pierwszy etat dostał Janek Kaczmarek, a potem myśmy tak mniej więcej równo, potem chyba Włodek, prawda, a potem tak mniej więcej równocześnie przyszedłem ja i Leszek i potem Staszek.
Tak, po, po, po kolei, po kolei wszyscy przeszliśmy na, nawet nie na pół etatu, tylko chyba na, na ćwierć etatu.
Jakieś takie były tam tak zabiegi.
Tak, bo, bo po prostu trzeba było dzielić jeden etat na cztery części, żeby cztery osoby przyjąć.
Ale Andrzej konsekwentnie dbał o to, żeby jednak studio było kontynuowane. No i tu jego polityka okazała się bardzo, bardzo dobra, no ponieważ jakby następne pokolenie przejęło tę audycję i ciągnie ten wózek do dnia dzisiejszego. Jak długo pociągnie? No nie wiem, zobaczymy.
Wózek długi jest.
Wózek, wózek jest długi, tak. Ja przyznam, że nas trochę nie lubili aktorzy. Jak zaczęliśmy pracować w Studio dwieście dwa, to jednocześnie mm, radio zmieniło swój charakter. Wtedy po prostu stało się bardziej autorskie, mniej aktorskie i aktorzy, którzy do tej pory dorabiali, prawda, tutaj w Studio dwieście dwa, czytając teksty Andrzeja, Ewy Szumańskiej czy Jurka Dębskiego, no to trochę patrzyli na nas krzywym okiem, ponieważ myśmy ich trochę wygryźli z roboty.
Trochę to był wpływ trójki, bo I T R to był taką audycją, gdzie Autorzy grali siebie, prawda? Tam występowali autorzy, to nie było takich właśnie aktorskich skeczy, że trzeba było specjalnie namawiać aktorów, chociaż też ta, ta, takie się przeplatały, ale skoro zaczęliśmy pisać my, zaczęliśmy pisać monologi, skecze czy piosenki i sami je wykonywać, to tak powoli, powoli zostaliśmy właśnie sami.
Tak, tak, tak. Tak, no to wtedy, wtedy w ogóle się zrobiła, to była rewolucja w radiu, w ogóle sposób, sposób mówienia właśnie, właśnie to Trójka była, była takim programem, który, który przełamał jakby ten taki stereotyp radia lektorskiego, takiego oficjalnie, tak.
Aktorzy odchodzili. Nie mówiono oficjalnie, pełnymi zdaniami, gładkim językiem takim wyuczonym, tylko zdarzały się pomyłki, zdarzały się potknięcia, cuknięcia.
Ale historia się kołem toczy, bo teraz nas nie lubią z innego powodu, mianowicie teraz radio polega na tym, żeby krzyczeć bardzo głośno i, i żeby to miało wszelkie cechy jakiejś takiej awantury niemalże politycznej, panelowej, a my jesteśmy dalej spokojni o wynik, bo wiemy, o co nam chodzi.
Radio ma to do siebie, że się w radiu bardzo przyjemnie pracuje, ale tak, żeby co zarobić, to, to niekoniecznie, prawda? I dlatego zawsze w radiu pracowaliśmy, tak przynajmniej mówię za siebie, ale tak mi się wydaje, z dużą przyjemnością, a natomiast żeby trochę lepiej zarobić, to trzeba było chodzić do telewizji, niestety.
Ale trójka kiedyś, że jeszcze przy tym temacie, trójka kiedyś dobrze płaciła.
No lepiej płaciła jak dzisiaj, tak.
Ja myślę, że to dlatego tak było, że radio płaciło tylko za głos, a telewizja jeszcze za obraz.
Zanim zdechnie w oceanie struty ropą śledź ostatni, a ostatniej trawy źdźbło przykryje pył.
Zanim w leśniczówce pranie gigantyczny motel stanie, zanim ciszę leśną zmąci jazgot pił.
Zanim zniknie pod betonem osiedlowych skwerków reszta, w piwnicy odda ducha szara mysz.
Zanim wszystko, co zielone, co w pachnącej trawie mieszka, na podeszwach rozniesiemy wzdłuż i wszerz, do serca przytul psa. Weź na kolana kota, weź lupę, popatrz, pchła, daj spokój, pchła to też istota. Za oknem zasadź bluszcz, niech się gadzina wije. A kiedy ciemno już i wszyscy śpią, i matka śpi, babcia śpi, żona śpi.
Ojciec śpi, córka śpi,
Zapylaj Georginie, nim zatruje aerozol do cna życie morskim świnkom i przesłoni góry ciąg dymiących hałd.
Nim słowiki i skowronki stracą głosy i umilkną w metalicznym ryku rozwydrzonych aut.
Nim karmiona sztucznie krowa da zielone chude mleko, zanim wzruszysz się wąchając sztuczny kwiat.
Zanim naturalny ersas w krew ci wejdzie tak daleko, że polubisz plastikowy, śmieszny świat.
Do serca przytul psa, Weź na kolana kota, weź lupę, popatrz pchła, daj spokój, pchła to też istota. Wierzyny nura daj, lub usiądź na mrowisku. To może nie jest raj, lecz trwaj tam trwaj, w wierzynach trwaj, a ty trwaj, a ty trwaj.
Wiosna maj, a ty trwaj,
Bo to jest w końcu wszystko.